Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha, buch! Jak gorąco, uch, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. Czwarty wagon pełen bananów. W piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata. O, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tłuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie, a tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy, nie wiem, jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle gwizd. Nagle świst. Para buch. Koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw, ociężale ruszyła maszyna po szynach ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka to. Tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna?
A co to to, co to to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotłów rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków i gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak, to, to, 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 tak, to, to.